Cześć, ja jestem Nadia, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj czeka Was mega fajny film, troszkę dłuższy, ale wciąż bardzo fajny. Jedziemy na zawody ogólnopolskie, więc będzie to trwało około 4 dni, będę nagrywać. 3 dni będziemy na zawodach. Dzisiaj mamy czwartek, więc zaczynamy. Ja się pakuję i tak naprawdę będziemy jechać do Otusza. W Otuszu musimy zapakować jumpa, ja go muszę jeszcze w Otuszu pojeździć. Będzie trzeba tam popakować, wiadomo, trochę rzeczy. Zapewne będzie trzeba go umyć. Mamy godzinę 16, jakoś 50, więc mamy bardzo mało czasu. My musimy już zaraz ruszać, bo o 19 mamy transport do Leszna, więc a żeby jeszcze pojeździć i tak dalej, to trochę to zajmie. Więc trzymajcie kciuki, żebyśmy zdążyli. My już ruszamy i widzimy się za chwilę. Cześć, Czampisiu. Czampika myć nie trzeba, jest czyściutki. Ogolony, więc czyściutki. Lecimy wsiadać.
No chodź. No chodź. No chodź, idziemy. Dawaj.
Trzymaj. <laughs> Jedz tą marchewkę. Masz to? Masz. No to tak. Pojeździłam dość szybko. To ogarnęłam, więc już mamy z głowy jazdę. Nic nie nagrałam z jazdy, ale trudno. I co? Idę czyścić sprzęt i bardzo szybko się zabieramy z Otusza. Bardzo szybko się zabieramy ze stajni. I tak. Taka spakowana. No, gotowy czampik w ochraniaczkach. My pojeździliśmy, poogarnialiśmy wszystko. Wyczyszczony sprzęt, bardzo szybko wszystko ogarnęliśmy, więc w sumie nic nie ponagrywałam. Ale już się zbieramy do Leszna i ruszamy.
Taczem.
Spakowany. Paka też. Trump jedzie przed nami i już idziemy do Leszna. Ale ogólnie mieliśmy mega głupią sytuację, bo jechaliśmy sobie do stajni i ja patrzę na listy, że nie mam badań. No i no dobra, no mówimy, ja mama się zestresowała, ja mówię, dobra, czekaj chwila, bo ja nie wiem, no byłyśmy pewne, że jednak gdzieś tam te badania zrobiłyśmy. Pojechaliśmy do stajni, tam znalazłyśmy te badania, na szczęście jeszcze miałam, ale już się wystraszyłam, że idziemy bez badań, no to już by była gleba po zawodach. Już jesteśmy w Lesznie.
Wypakowujemy się. No cześć. Już jest przebrany. Wszystko odłożyliśmy i możemy lecieć. Okej, konika już odłożyliśmy do boksu, wszystko ogarnięte. Kolację też dostał, więc my już się wybieramy do pokoju. Ogólnie mieliśmy mega głupią sytuację, bo jak wysiadaliśmy z Champem w ogóle z koniowozu, to Champ zaczął się odsadzać i wyrwał cały karabinczyk, mi ten karabinczyk w rękę wystrzelił i w ogóle, ale z Champikiem wszystko w porządku, więc wszystko jest okej. My już jesteśmy w pokoju hotelowym. Wszystko mamy ogarnięte. Joko tutaj sobie obwąchuję wszystko. Wszystko mamy fajnie ogarnięte. Konik jest bardzo zrelaksowany, więc super początek. Trochę nie porozmawiałam o dzisiejszej jeździe. Pojeździliśmy sobie tak krótko, wstęp pokusy, chwilę galopu. Raczej staraliśmy się, żeby to było takie krótkie, żeby po prostu, że on był pozbierany, żeby bardziej trochę też mi odchodził od łydki potem, jak tego potrzebuję. Więc wszystko się oczywiście udało, bardzo fajnie Champ dzisiaj chodził. Też był nawet trochę do przodu, przez to, że jest ogolony, to trochę tak go bardziej ciągnie. Bardzo fajnie, bo przynajmniej nie będę go miała takiego muła na tych zawodach. A jutrzejszy konkurs zaczynamy o godzinie 10. My już lecimy na kolację, pewnie już dzisiaj z wami za dużo nie porozmawiam tutaj. <laughs> Więc widzimy się jutro. Do zobaczenia.
Cześć, my już mamy piątkowy poranek. Musimy teraz iść nakarmić konia. Jest 6:30. Wyjdę też z nim na spacer i pójdziemy zjeść śniadanie. Konkurs zaczynam o 10, jadę piąta, więc dość wcześnie, ale potem już będziemy mieć z głowy.
Na porannym spacerku.
Więc tak właśnie wyglądają te realia zawodów, że trzeba wstać o 6 i trzeba ogarnąć konia i trzeba go zabrać na spacer i pokarmić.
Śniadanko. Posprzątane. Okej, my już <laughs> lecimy na śniadanie i porozmawiam z wami już dopiero przed konkursem. Okej, ja już jestem ubrana, ogarnięta. Mam koszuleczkę z Fleur de Lis, mam pasek różowy, wszystko na różowo musi być i bryczeski. I wiadomo, jeszcze frak zaraz założę, dla Champika będzie różowy czaprak z Kentucky, więc będzie pięknie. Więc my już ruszamy i zaraz się widzimy. Lecimy do stajni. Nie. Jest Kentucky czaprak. Zaraz będą ochraniaczki. Pokaż się Champiku. Jest Kentucky, są Kentucky nauszniki. Tak jest.
Okej, czas sobie omówić trochę parkour. Więc był to konkurs klasy P, czyli 110. Więc zaczęłam sobie tutaj ładnie z dobrym galopem. Bardzo fajny galop mieliśmy, Champ był bardzo taki, no dobrze szedł po prostu w przód. No tutaj trochę nam się ciasno zrobiło, bo za bardzo popędziliśmy do przodu, ale spokojnie lecimy dalej. Dobry zakręt, dobry galop. I tu już ładnie pasowało nam do dwójeczki. Potem tak samo tutaj też wszystko ładnie pasowało. I w prawo od ściany szereg. Tutaj trochę trzeba było dodać, ja go tam bacikiem trochę pośpieszyłam, bo zrobiło się nam trochę tam za dużo miejsca, trzeba było dodać. O, proszę bardzo, taki daleki skok, ale Champs bardzo fajnie mnie wyratował. Tutaj za bardzo popędziłam i znowu się zrobiło za mało miejsca, ale spokojnie leciliśmy dalej. I tutaj znowu skok z daleka, też super, Champ sobie poradził. Już mi się tutaj robił dość długi, bo ja go też tak nie umiem do końca pozbierać, więc tutaj już szedł trochę długi. I tutaj bardzo popędziłam i mi się na końcu zrobiło ciasno. Śmierdziało zrzutką, ale skończyło się na zero. Pokaż tam rozetkę. Paluchy! No trzymaj się, paluchu ty. Ty paluchu. No czekaj. Czekaj! Proszę bardzo. Dobry? Smakuje? Tak. No już.
Jedni jedzą marchewki.
No już starczy. <laughs> Już starczy.
Tylko w tle. Dobra, ja już jestem po wszystkim, wykąpałam się i ogarnęłam. Dzisiaj z Czampikiem mieliśmy mega udany przejazd. Pojechaliśmy P i no w sumie mieliśmy wszystko na zero. Tam na końcu trochę tam popędziłam, trochę się zrobił długi, trochę było blisko zrzutki, ale nic się nie zepsuło, więc przejazd na zero. Skończyliśmy na drugim miejscu. Przez w sumie cały konkurs byliśmy piąci i 26 koni było, prowadziliśmy i ostatni nas prześcignął. Ale wciąż mega fajnie, bo nie sądziłam, że na siwym można być po przodach. Więc bardzo udany. Nawet nie miałam takiego mindsetu, że przyjeżdżamy i że możemy gdzieś być tam po przodach. I jutro też czeka nas ciekawy dzień, bo mój trener powiedział, że jutro jedziemy N, czyli 120. Dzisiaj jechaliśmy 110, jutro mamy jechać 110 i 120. No ale tak sobie obejrzałam trochę to 120, jak dzisiaj szło i jest okej. W sensie, no nie jest to jakieś super wysokie, tak jak widzę, to jest, w sensie jak na to patrzę, to widzę, że jesteśmy w stanie do tego dojechać, więc jesteśmy gotowi. Champik dostał obiad, jest wszystko ogarnięty i później się do Was odezwę.
Cześć, jest 6:12. Już wczoraj nie miałam nic ciekawego do nagrywania. No już tam Champik dostał kolację, więc poszliśmy z nim na spacer. Nic specjalnie ciekawego, pewnie ze spaceru coś zobaczyliście. Mamy 6:12, jest jeszcze ciemno za oknem. Ja już jestem ubrana w koszulkę startową i dresy na tym. No dzisiaj dość wcześnie się zaczynają starty, bo zaczynają się o 9:00, więc ja muszę szybciej do tego Champika po prostu pójść, go nakarmić, wyjść z nim na spacer. No więc jeszcze ciemno. No nie wiem, czy wam mówiłam, ale tak mówiłam, ale przypomnę, dzisiaj jedziemy N-kę, dzisiaj debiutujemy w N-ce. Trochę stres, nie wiem jak to wyjdzie, ale no przekonamy się. Więc o 9:00 P, o 9:45 NK się zaczyna. Więc my lecimy teraz nakarmić Champa i widzimy się za chwilę.
Na dworze ciemno. Nie wiem, czy to tak widać tutaj, jak nie ma światła. No jest po prostu ciemno. Jest też zimno, a jaką ma nową kurteczkę. Piękną, czerwoną. Miłko, piękną kurteczkę masz dla mnie. Champik, chodź się pokazać. To taka kaszlnął? Mamy Champika już na porannym spacerku.
Idziesz? Chodź. Jumpik je śniadanko, a ja już robię poranne sprzątanie. Śniadanko zjedliśmy, teraz siodłamy Jumpika. Dzisiaj Jumpik ma czepleczek Winderena, dereczkę Winderena i sfery nauszniczki też pasujące. Pokaż się, Jumpiku. Pokaż się. No. Ja mam kask, więc też pasuje różowy z granatowym. I mam różowy pasek, granatowy frak, więc pasujemy pięknie.
Okej, czas na mój pierwszy parkour tego dnia, więc była to petka. Najpierw mieliśmy jechać petkę, potem enkę. Więc tutaj sobie zaczęłam od dobrego galopu i już jechałam na jedynkę, był to triple bar. Troszkę nam za blisko wyszło, ale okej. Galopujemy dalej. Znowu tutaj ten, ale jakieś takie, mam wrażenie, że bardzo niskie przeszkody już się to zrobiły. Jakieś dla mnie, nie wiem, niska ta petka była. Raz, dwa i ładnie przejechany szereg. Lecimy dalej. Okserek. I tutaj fajnie pasuje. Przytrzymałam do tego szeregu. Najpierw dodałam, potem się skapnęłam, że trzeba przytrzymać, ale wszystko ładnie wyszło. Jump mi też pomógł. I cyk, stacjonatka. Też fajnie do okserka. Okej. Tutaj trochę nie ogarnęłam, co się dzieje, ale... O, no i spoko. Generalnie z parkouru jestem w miarę zadowolona z tego P, ale no zaraz zobaczycie, jak mi poszło N.
No i brawo, 0 punktów karnych, 53 i 58 setnych sekundy. Czas przejazdu oznacza w tej chwili prowadzenie dla tej pary. Na miejscu drugim Nadia Gadomska, Champakor. Na miejscu trzecim Maja Kliś, Lirokka Blue Ospa, Klub Jeździecki Trachy Sośnicowice. I zapraszamy do pierwszej dzisiaj, w sobotę 5 października w Lesznie, rundy towarowej.
Tutaj udało mi się też wyjechać do dekoracji w P.
Filip Schauer, Nadia Gadomska, Maja Kliś, Zuzanna Golicka, Antonina Marcińczak, Ewelina Derda to pierwsza szóstka klasyfikacji końcowej tego konkursu.
Okej, po dekoracji i zaczynamy sobie pierwszy przejazd N-klasy. Moja pierwsza N-klasa w życiu. No było to trochę emocji, no bo jednak no pierwsza N-ka, debiut. Dobra, no i jedziemy sobie na jedynkę. Pasowało w miarę. Hop, i tutaj jest dystans kolejny, troszkę delikatnie z daleka, ale w porządku, lecimy dalej.
Tutaj taka mi się głupia sytuacja zdarzyła. Champ mnie mega wyratował. Tam mi się zrobiło trochę za daleko. I no, Champ mnie naprawdę uratował na maksa. Okserek. Tutaj w porządku. Fajnie ta odległość nam się wpasowała. I stacjonatka. I tutaj troszkę za bardzo popędziła. I w tym momencie skończyłam, bo konkurs był dwufazowy, a ja już przejechałam pierwszą fazę ze zrzutką niestety.
Wynik przejazdu Nadii Gadomskiej w pierwszej fazie.
Hejka, ja już jestem po startach. No, P mieliśmy mega udany przejazd, to bardzo fajnie pojechaliśmy, zajęliśmy po raz kolejny drugie miejsce. Dzisiaj jechaliśmy też, debiutowaliśmy w N, jak już mówiłam. No, poszło troszkę gorzej, w sensie, no, pierwsza N-ka, więc jakby, no, nie mogłam się spodziewać, że będzie niesamowicie. Troszkę za mocno pędziłam, czasami trzeba było troszkę przytrzymać, bo później na końcu linii mi się robiło ciasno. Ale Champi się mega starał, bardzo po prostu wyratowywał mnie wszędzie, więc bardzo fajnie. Pierwszą fazę pojechaliśmy na zrzutkach. Do drugiej fazy nie jechaliśmy, no bo już pierwszą zaliczyliśmy ze zrzutką tylko. Tak więc tak, teraz lecę coś zjeść i widzimy się później. Wetrzemy Champika, hello. Przesuwaj się. Przesuwaj się, koleżko. Tak, trzeba nagrywać. Co byś chciał? Będzie. I z tobą. Dobra. Okej. No i co, nieźle. Wcieramy go tendonilem. Tak? Posmarujemy ładnie. Tutaj nóżki i tu. Okej. Mam jedną. Ja smaruję tym tendonilem. Chciałam Wam zrobić małą wklejkę od Nadii z przyszłości. Nie powiedziałam o tym, a jak właściwie działa, dlaczego ja wcieram konia, o tak powiedzmy. Generalnie tendonil i tak dalej to jest produkt, który to jest żel, który niweluje zmęczenie mięśni u konia, tak mogę powiedzieć. No i gdy się go używa, gdy koń się bardziej przeciąża, na przykład na zawodach, no to zmniejsza ryzyko jakichś tam urazów, więc no zawsze warto jednak posmarować i plecy, i nogi po takich startach, bardziej jakichś wymagających. Chciałbyś marchewkę? Tak. Uuu. Tak. A uśmiechnij się ładnie? Umiesz się uśmiechnąć. Brawo! Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Brawo. Brawo. Trzymaj.
No, utalentowany chłopak. Znowu Czampika odwiedzamy. Dzień dobry, Czampiku. Byliśmy w Lidlu, kupiliśmy mu gąbeczki do czyszczenia sprzętu. Tak? Właśnie jesteśmy z Czampikiem na spacerku. Tak. Elo! Tutaj już jest pusto. Jest 16:50, już się wszystkie konkursy skończyły. Więc bardzo szybko się to wszystko skończyło. Co, Czampiku? No chodź, dobra, Czampik. Idziemy się wytarzyć na placu. Co pierwsze Czamp zrobi po wejściu na plac? Uwaga, zaraz zobaczymy. Aha. Pójdzie jeść. No dobrze, chwila, to ja go powstrzymam. Czampik zaraz zamiast zstępować, znajduje sobie miejsca, w których gdzieś przerasta trawa. Zostaw to. Nie, tego nie jesz. I sobie tą trawę po prostu wyjada z tego piachu. O, będzie panierka. Uwaga. Przygotować legowisko i się położyć. Ło. No i proszę Państwa, to jest właśnie profesjonalna panierka. Ło! I drugi kolega będzie się tarzał. Ale żeś wstał. O, piękny drugi się tarza. O, a to jeszcze raz. Było mu mało. Okej? O, okej. O Jezus. Ten by chciał jeszcze raz, kolega. No, trochę brudny jesteś. No, zaraz będziemy go czyścić. I ten kantarek różowy. Ojeju. Staruszek się musi gibnąć. Na jedną stronę trzeba zrobić panierkę. I na drugą. Okej, wstajesz? Chciałam, żebyś tak leżał, ty słodziaku. Już? Brawo. Wytarzany. Chodź, Kusia. Męczyłeś się? Och, ta praca i praca. Wytarzył się i teraz jest zmęczony. W ogóle patrzcie, jak to śmiesznie wygląda. Tutaj jest normalny piach. A tam jak sobie uklepał Champ, jak się wytarzał, jaki jest piach uklepany normalnie. A ty co wyciągasz z tego piachu, kolego? O, patrzcie, ta mini trawka, ja sobie to wyciąga. Pycha. Idziemy na spacerek, Champ, chodź. To co, teraz będziemy robili tutorial, jak się pozbyć tego piasku. Tutorial robimy, jak się pozbyć piasku. Cyk. Szczotą.
Ale mi tutorial. Ale mi tutorial.
Szczotą, ale tutorial. No i teraz to samo. Tylko konika, proszę bardzo, szczotą zjedziemy. No i nawet nie widać tego piachu. No czemu, bo mi przeszkadzasz. Tu się wpychasz w nagranie, tak? I proszę bardzo, szczotą zjedziemy.
No co ty chcesz? Co ty chcesz? Proszę bardzo. Zjedziemy szczotką ładnie. Tak, Czampik udaje grzecznego konika. Tak, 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 tak. Grzecznego konika udaje. Tak? No ty kochany jesteś. Nie, jak nagrywam, to ci się nie podoba. Uuu, podoba się. Boksik posprzątany. Teraz przyszykujemy dla Czampisia meszyk. Meszyk? Meszyk na kolację będzie. Chcesz meszyk? Chcesz meszyk. Zrobimy meszyk. Miareczkę potrzebuję. Ja ci dam. No co byś chciał? Co byś chciał? Proszę bardzo, meszyk będzie. Proszę bardzo, miareczkę zrobimy mu. Tak. I pójdziemy do pokoju i w pokoju zalejemy. Teraz nie ma. Nie możesz teraz, meszyku. To na kolację jest. Nie, bąbelku. Jakbyś mnie nie prosił, nie możesz. Okej, zalałam Czampikowi meszyk. Co prawda pod prysznicem, ale jest okej. Zamknę tu, żeby Mijoko się do tego nie dostała. Tak, ty, rozrabiako. Żebyś się do tego nie dostała. <laughs> Jesteśmy z Joko, idziemy właśnie. Mamy meszyk i zabieramy go. Chodź, do stajni, do Czampika. I meszyk dla Czampika, tak? Dostał zadowolony.
Hejka, mamy niedzielę, ostatni dzień. Troszkę zaspaliśmy, jest 6:40. Idę szybko nakarmić Czampika. Nawet się za bardzo nie przebieram, lecę szybko go nakarmić i przyjdę, zjem śniadanie, przebiorę się i lecę na konkurs. Bo konkurs mamy dzisiaj o 9:25, no ale to nie szybko, więc idziemy.
Joko zostaje, Joko dzisiaj na mój konkurs nie idzie.
Już zjedliśmy śniadanie, już się przebrałam i zaraz lecimy na konkurs, bo start mam koło 19:25, mamy 8, jeszcze 8:40 lecę na parkour, więc idziemy do stajni. I kolejny poranny spacer z Czapikiem.
Okej. Udało mi się nagrać tylko to z samej rozprężalni. Nie udało mi się nagrać nic więcej z wcześniejszego siodłania czy z wcześniejszego naszego rozprężania.
Czwórki startują za Tory niemieckiej hodowli, 13-letni konie Chincha, marki Anchor Turki.
Teraz szybko sobie już wjechaliśmy na parkour, jedziemy drugą w życiu Enkę i wyszło ono świetnie, zaraz zresztą to zobaczycie.
Pan Piotr Gadomski, właściciel konia przed Państwem Nadia Gadomska i Champantor.
Jedyneczka, bardzo fajnie dodaliśmy, tutaj troszeczkę trzeba było przytrzymać, w porządku i galopujemy dalej do okserka. Okserek troszeczkę trzeba było tutaj, ja rozjechałam, a trzeba było przytrzymać, ale wyszło ostatecznie ok. I dalej. I dalej lecimy do okserka. <clears throat> Do, przepraszam, szeregu. Tutaj zdarzyła się głupia sytuacja. Uwaga, zaraz to zobaczycie. Tak, podjechałam za blisko. Czap mnie mega wyratował, więc za to jestem mu bardzo wdzięczna, bo no, gdyby nie on, to ja bym już tutaj leżała. Tu bardzo ładna linia, z niej jestem bardzo dumna. Pięknie wszystko pasowało. I kolejna tutaj bardzo ładna linia. Niestety nie porobiłam skrótów, które miałam zrobić, no ale no druga enka w życiu, więc jeszcze nie oczekuję od siebie czegoś takiego. No i proszę bardzo, bardzo ładna linia. I znowu miałam tutaj skrócić. Nie udało się niestety. I do szeregu. Hop, bardzo ładnie mi to wyszło. Jestem z nas mega dumna, bardzo dumna z Champa. Ostatecznie skończyliśmy na 5.
Licznie zawodniczka bez przynależnego związku na klaczyki Banta, na piątym Nadia Gadomska na koniu Czempa.
miejscu.
O ukłon i zapraszamy do rundy honorowej.
Tutaj nam się głupia sytuacja zdarzyła, bo jeden konik się wystraszył, drugi się zatrzymał i no już przyszliśmy sobie do kuca i stwierdziliśmy, że zjeżdżamy, żeby Champa więcej nie stresować już.
Witalij Czerednik, Zuzanna Golicka, Jakub Krzyż.
Już ubrany, zapakowany. No już idziemy, Champiku. I są dziewczyny, jesteśmy już w Otuszu. No hello. Są dziewczyny. Quentina, pokaż się ładnie. I już w domku. Zasłużone. Musimy trochę posprzątać tutaj. Ja składam ochraniaczki. Trzeba pozamykać pakę na miejsce. Wszystko popakować. Sprzętu nie wyczyściłam już. Będę czyściła jutro, bo już dzisiaj nie zdążę. Też się troszkę śpieszę do domu, więc tak spakowane mamy ochraniaczki transportowe. Żeby się przydało je zabrać do prania. I Champi się tarza.
Zadowolony po zawodach. O, jaka piękna dereczka. Zadowolony jesteś? Tak. Oczywiście standardowo po zawodach wcieramy nóżki. No, hej, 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 hej. Kolego, no on nie przepada za tym. I już. Już stoi Jumpirini. Nóżki ładnie. A jak się ustawił, proszę bardzo. Jump ma karę teraz. Już wtarty, ale siedzi zapięty. No i przed chwilą uciekł z boksu, jak tak się złościł, że mu te nogi wcierałam. Co? Ty niegrzeczny. Teraz masz karę. Musisz tu stać. Na łące z dziećmi teraz. Proszę bardzo. Quentinka już ma sierść mamuta. I stwierdzam, że chyba za Quentiną nie przepadam, bo jest bardzo nieobliczalna. Ale to bardzo. Wiem, że ona rośnie i tak dalej, ale no, ciężki temat. Więc myślę, że z tego miejsca mogę już się z wami pożegnać. Bardzo wam dziękuję, że tutaj ze mną byliście, że oglądaliście ten jakże długi vlog z zawodów. Mam nadzieję, że równie dobrze bawiliście się co ja przez ten cały weekend. Zachęcam Was też do obserwacji mojego kanału, do polubienia tego filmu, bo to troszkę mnie też bardziej zachęca i motywuje, żeby nagrywać dla Was kolejne takie filmy. Więc dziękuję Wam bardzo, że tutaj ze mną byliście jeszcze raz i do zobaczenia.